Witaj, wojowniku.
I teraz tak.
Czy jest szyję? Czy mamy w sumie ten sam shit?
To jest, czekaj, wyszedłem z plecaka. Tu jest jeden plecak. Tu jest drugi plecak.
To będzie mój.
I tam w jednym brakowało tej skóry.
To jest mój dead.
To... Tu jest skóra. E, tu jest ten. Tu jest, nie wiem, hełm, jakby ktoś jeszcze chciał.
Nie.
Jest tylko potrzebny tak naprawdę temu, no.
I nic innego nie mam.
Karabin, tylko kałacha potrzebuję. Gdzie on jest? O jest, dobra, okej.
Wszystko powinieneś mieć.
Leżał tam w odmętach.
Tego A S Wala masz?
Co?
Tego A S Wala masz?
No leży pod tobą. Leżał tutaj.
Tak? O, kurwa, rzeczywiście, dawaj. Hi, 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 hi. It's gremlin time.
Z tego co ludzie pisali, to on jest właśnie dobry na pozbywanie się tych patyczaków, żeby inni nie usłyszeli. Czemu, czemu mi promieniowanie bije?
No bo ja wiem, może coś zeżarłeś, nie wiem.
Właśnie nie. Jakby stoję sobie u nas i mam czerwone promieniowanie.
Bo ja wiem, czemu tak masz.
Nie, nie zażarłeś czegoś?
Nie. O, i sam umarłem.
I, i co amunicja jest tańsza niż kurwa yy, pięć czterdzieści pięć.
No, ale przestało, lagi przestały się dziać.
Może byłeś jako faktycznie zbagowany. I gra...
No, nie byłby to pierwszy raz chyba.
Gra, gra, gra cię miała dość.
Dalej mi rośnie promieniowanie, jak mam wszystko swoje na sobie.
Zobacz, co masz przy sobie.
Albo i nie? Tak, powoli mi rośnie.
Co masz przy sobie, Adamie?
Chyba że jakieś artefakty wasze mam albo coś, ale nie no.
No ja mam tylko artefakt dozymeter i to jest mój i on... Nie wiem co.
No to nie, ja nic ciekawego nie mam takiego. Ale tu też jest ten bug, który ludzie gdzieś tam wypisywali, że doszli do takiego momentu, że po prostu promieniowanie ich biło jakby w bunkrze.
Tego trupa swojego, o, tu. Tutaj lampkę zrobimy, o. Tutaj. Shiwi.
Dobra, mamy światełko tutaj w tunelu.
Nie no, cały czas mi promieniowanie rośnie.
Gdzie ty masz promieniowanie tutaj?
No już mnie nawet bije.
Nic nie ma.
Wspaniała jest ta gra.
No i...
Adam po prostu zdech.
A może... Może się logni? Z demonami.
Jest to pomysł, tylko wezmę swoje rzeczy.
Gnomens. Gnomen Sky.
Bo każdy ziom zbiera złom.
Tak by trzeba było, przydałoby się zażyć. Mnie te witaminy może mogę zażyć, bo ich mamy w chuj. A przydałoby się to pozużywać. Czyż nie, Huzardzie?
Mm. Tak byli.
Duże i małe.
Ma i dużo.
Chwilę, zamknę sobie drzwi. Chwila, moment.
Coś, co obłęd zmniejsza w alkohol. I cyk. Bajka. Teraz by się przydało zjeść coś.
Chyba.
No.
O. Mm. O. Teraz. Coś się musiało zepsuć.
Wody trochę się napić. Boże, jakie są dźwięki, jak twojej postać się mocno chce pić. Ja pierdolę, jak się zląkłem. Jezu Chryste.
O kurwa, dobra. Widzę, moja postać też już kurwa cierpi.
Człowieku, ono tak, nie wiem, tak jakby, jakby jakiś demon obok ciebie, kurwa, stał.
Chleb, chleb i chleb. dziewięćdziesiąt.
Ja chleb, chlebka zrobiłem trochę. No, zrobię trochę chleba. W sumie to tak, ja bym powiedział w ten sposób, że te wszystkie ogórki tak dalej na sprzedaż, ale te słoiki z ogórkami to one tak zbytnio celu nie mają, bo nie, że cię osłabiają, to w sumie chyba jedzenie tylko ci dają. Tak dobrze kojarzę, nie?
No, no czterdzieści jedzenia to daje czterdzieści jedzenia.
No a chleb daje trzydzieści.
Mhm. Okej, póki co promieniowania nie dostaję.
Może wyjebał ten, no, no, no ukusiłem ogóra, ale no.
Dobra, póki co wydaje się być w porządku.
<laughs> Wydaje się być w porządku. Dobra. Teraz tak, gdzie mamy mąkę? Tu. Włącz, włącz. Włącz, kurwa.
Żeś pokręcił, nie ma tu prądu, prąd tu nie dochodzi. A ja już mam włączony kurwa ten stół.
No to masz... Bo masz kurwa włączone dwa stoły naraz.
No, o, ty nie jest włączony.
Prądu nie mamy. My nie generujemy na tyle dużo chyba. Tak. Skończyła się z akumulatorów. I trzeba po prostu wyłączyć któryś, czekaj. E... Odczep na chwilę to. Niech się naładuje. Tak, niech się naładuje i zaraz włączymy. Niestety nie jesteśmy na tyle wydolni, żeby mieć taki zestaw. Musie, musielibyśmy tego, więcej mówno, na przykład jebnąć paneli. Żeby być na tyle wydolny.
Opłaca, opłaca się ryzykować, żeby tam wrócić po te parę rzeczy, co zostawiłem za sobą?
A coś zostawiłeś ze sobą?
No tam jakieś hełmy, noże bojowe, takie.
Nie wiem, czy nóż bojowy jest nam na tyle potrzebny.
Na tyle wart. Tego, żebyś ryzykował kurwa tam wejścia.
No to nie, trudno. Bym się uleczył może.
Hmm.
A, i tam kamizelkę zdropiłem jedną.
Kremują się.
No cóż.
Jak się na, naładuduje prądem prądotwórczym.
Naładududuje.
Niech się ładuje prądem prądotwórczym. G- generating the power. G- g- generating.
G, G, G.
Intensywnie doćpewam.
Patrz, no, prąd jest.
Czyli, czyli co, teraz następne zadanie dla nas to będzie znaleźć P K M-a.
Na przykład.
Mhm, i mundur. Ten charoszy. A Gnomer to kurwa istnieje.
Siema gnom. Po prostu jest.
Gno... His name is Gnomer.
Gnomer Shrimpson.
Gnomer.
Gnomer Shrimpson.
Idealnie. Zobacz, Adamie, to jest nasz rolnik.
Ło!
Eją.
Jeszcze mu jeden słój dam. Ale dziwne układanie tych słojów.
On,
Dobra, masz.
on nie robi, on nie robi śliwowicy, on robi tą, kurwa, gnomowicę.
Gnomowice. Potrzebujemy więcej paneli złomu i wtedy będziemy, wiesz, będziemy bardziej wydolni z takimi rzeczami. Mundur specnaziku.
Moduł specnazistów.
Może moja postać znowu nie potrafi jeść.
It.
Trzeci raz te same ogórki jem.
Czemu ty kurwa te ogórki wpierdalasz?
Bo akurat nie <laughs> pod ręką.
Jakby, jakby...
A ja muszę sobie, ja sobie muszę dużo, dużo jedzenia odnowić.
Jakby w świecie, no ale tłumaczę kurwa, że chleb daje tyle samo. Nie, będzie opierdalał te ogóry.
O Jezus, dobrze. Stamina mi się prędzej czy później zregeneruje.
Jak sobie najebiesz minus trzysta, to nie wiem.
<laughs>
To mo może być ciężko. Dobra, idę zobaczyć, co się dzieje.
Tak teraz wodę potrzebuję.
Idę zobaczyć, co się wydarza.
Leć.
Tunele.
O. Who the funk?
The, the tunnels.
The tunnels are getting bigger.
Mhm.
Hmm.
Mm. Mm.
No cóż, to ja idę do tuneli.
Nigga.
Jakby ci się skończyła energia, to musisz wyłączyć oba, bo tutaj już się kończy prąd. Musiał któryś wyłączyć z tamtych twoich urządzeń twoich.
Włączyłem. Kurwa, robiłem ci mąkę.
O, pająk na wejściu od razu.
Razem na wejściu pająk. Tyk, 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 tyk.
Tam.
Okej, po jednym strzale z Saigi umarł.
Brogot evaporated.
O, drugi pająk.
A te pająki to właśnie są te krzykacze.
Okej, trzy strzały z Saigi, umarł ten, ten też.
O!
Okej. Okej.
Ja muszę sobie aż wziąć...
Ja, się, ja muszę przeładować.
O! Nie! Boże święty!
Chyba go zabiłem, zanim mnie uderzył? Nie wiem, uciekłem. A, mam na sobie go, co nie?
Czekaj, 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 czekaj.
Ale nie mnie!
Nie mogę chyba go się ściągnąć.
No, trudno.
Shit.
No i znowu muszę <laughs> dwa słoiki wciągnąć.
Pierdolę. To jest słoje! Kurwa, chłopco słoje.
Give me the jar.
Chłopco wciąga słoje nosem. No tu jest amunicja, to sen. Do, doposażę.
Okej, ale Saiga, Saiga jest w porządku.
Czyli w sumie każdy ma inny typ amunicji.
Tak, w tej chwili tak.
Każdy z nich jesteśmy w stanie robić bez większego problemu.
Ej.
Kurwa, prądu znowu byli. Dobra, idę się tam mordować.
Musi, musimy dać, żeby się naładowało chyba po prostu. No tak było najprościej. Tak, niech, niech się ładuje.
Dobra, wracam tam, spróbuję go dobić może, ile tu stoi. Nie, on się po prostu na mnie wspiął. A nie, dobra, jest tutaj, nieważne. Dobra, zabiłem. Jest jeszcze następny. Matko, ile, ile was tu? Jeszcze kolejny, co jest? Ich tam leży czterech, a piąty jest, stoi w drzwiach.
Mhm. Jednego też ukatrupiłem, a tam jest jeszcze jeden.
Adam ma chyba najprościej zabijanie ich.
Ja nie mogę przeładować Saigi.
Wyrzuć i wrzuć ją.
Boże, gro.
Wyrzuć i wrzuć.
Czekaj, już naprawiłem. Chyba? Nie, jednak nie.
Adam, Adam z Saigą bardzo łatwo pająków się pozbywa i tych stworów. My jesteśmy na odległość, a on jest po prostu jak już będzie close, wiesz, close combat. Nie, nie wchodź mu tam, żeby w ciebie nie jebnął z Saigi.
Pająk. Za tobą, za tobą!
Może tam...
Kolejny!
No, super. O, zginąłem.
O!
Kto mi headshota sprzedał? <laughs> Przyznać się.
Och, och kurwa.
Ciekawie, ciekawie.
Kto mnie ukatrupił?
Było yśnie.
Jeszcze jeden tam stoi.
Słuchaj, za, za tobą dosłownie wyszedł jeden.
Ilu ich?
On jak...
Nie wiem, ale dwóch kolejnych zabiłem, pająka, a tam jeszcze jeden przyszedł.
<laughs> Ogólnie to Adam był taki problem, najprawdopodobniej to ja ci pierdolnąłem heada.
No, ja strzelałem za ciebie, bo za tobą też był, jakby na, na, na drzwiach stał.
Tak, a za tobą był kolejny.
To ilu ich tam jest?
A za, za tobą wyszedł kolejny. Tak, kurwa, dzień dobry.
Są tam jeszcze?
Za tobą taki kurwa uszanowanko.
Już nie. Już nie.
Ja to muszę się kurwa uleczyć w ogóle, amunicję wziąć.
Ja pierdolę, ile ich jest.
Ja też.
Zobacz, ile ich tu leży.
Czemu z nich żadne trofeum nie lecą? Znowu nie mogę nic wyekwipować.
Nie wiem, wychodzę stąd.
Boże, ta gra jest wspaniała.
Zobacz, jak tam wejdziesz, tam kurwa... Jak jest to przysłowie po, po trupach do celu, to to się tam wydarzyło.
Tak, to tam są te trupy, o których mowa, no.
Dobra, tu przeładuję sobie magazynek.
O, dobra, działa. Też idę po amunicję, bo... Ilu ich tam? Z sześciu już leży i z trzy pająki?
No, pewnie więcej.
E, amunicja, tak, to prawda.
To prawda.
O, tak mówili.
Byli duże i małe.
Dużo małe, wszystkie byli. Prawda, Adamie? Że byli.
Mhm.
Mm. <clears throat> Dobra, specnazy pajnią. Z, zwłoki.
Zapisać, jakby coś się odjebało, bo już ich tam w chuj leży, to żeby nie stracić postępu.
Dobra, ja tam wchodzę na kucku.
Biegnę.
Tam już nic nie ma, bo zajebałem wszystko. <laughs> Zobacz, ile tego leży. Mi się zdaje, że oni...
U mnie te dwa tutaj stoją w drzwiach.
Nie, one już nie żyją. One chyba wszystkie, co, co były w tej lokalizacji, przyszły do nas po prostu.
Może. Zaraz się okaże.
Lead the way, brother. Brother Adam.
Ale...
Tam pająk jeszcze jest tam.
O, jest, jest, pająk, pająk, pająk.
Ale spokojnie, znajdziemy nasze wejście po trupach.
Nie ma pająka.
Dobra, ja już tu przeszukuję co nieco może.
Mam amunicję do mojego kalasza. Mogę sobie naładować magazynkę, jak jest w tym? Nie mogę. Trochę chujny.
Nie.
A szkoda.
Okej, ale to są te, te stare tunele, te jeszcze chyba nie aż takie dobre. O ile można to tak nazwać.
Ja pierdolę, zbugowały mi się te kurwa trupy.
O, jest pokój, pokój z żołnierzami.
O, go.
Dorstak! Magazyn tylko, aha.
No tych magazynków to już kurwa za dużo.
No ja już ich nawet nie zbieram.
No też. O, kałach. I amunicja do kałacha.
O. Ja mam to dziewięć przez trzydzieści dziewięć sztuk dużo.
O.
Ciekawe jak będzie wyglądać tu fabuła. Co, co, co tu się będzie odgrywać? O, Coca-Cola.
Czy my wróciliśmy?
Nie, to nie jest to samo pomieszczenie.
Nie.
O. Nie wiem, biorę te noże bojowe, najwyżej się, nie wiem, przypali czy coś.
Um, tylko tak potem, żeby nie zgubić się, nie?
Boże, ile tu magazynków.
To tak wiecie.
No nie. Głupi kurwa, nie wzięliśmy tych świetlików, które zbierałem.
Ja mam jeden.
To rzuć tam na tym.
Tu. Tu w tym korytarzu.
Boże, cofa mnie, co się znowu dzieje?
Tutaj rzuć, Adam. Tutaj rzuć świetlika, byśmy wiedzieli, że tutaj jest wyjście.
Bernow.
Tam jest jeszcze głębiej wejście.
Boże, no jak mnie cofa, co się dzieje?
Uuu. Też dostałem tą cofę chamską.
No. Nie wiem, czy to jest z, z naszej winy, czy...
Nie wiem, ale... Ja w sumie się będę zawijał, bo nie chcę znowu, żeby miała misja tu złapała. Kurwa, no!
A, ale to jest koniec tuneli.
Tutaj chyba za tym przejściem. No, nic to już chyba... A, dobra, może jednak.
Ja pierdolę.
Kolejny... O, o, o Jezu, o Jezu.
O.
Mam benzynę.
Czyżby to przez hostowanie sabowe?
O.
I do not know.
Noż...
Ten A S dwa jest dobry, on kurwa robi niezły damage. Zauważyłem.
Mówisz?
Że sążnie obrażonka robi. Tylko ja też właśnie w tym momencie odczuwam te kurwa cofy, które są horrendalne.
No właśnie. O, magazynek do Saigi. How nice.
Karabin mi się nie sprzedać.
O, e, moja maska zepsuta druga.
Tej.
O, weź, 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 weź.
I schody w dół. Nie podoba mi się to.
Dobra, wracaj do domu.
I swear to God, z tymi ścinami się nie da.
Tak jak ci mówię, wróć do domu. Już mamy naprawdę spoko lód.
O, tu już się zaczynają miny i jest więcej potworów. Dobra, wracam. Świetlik. O Jezus. Ja się prędzej przez te ścinki zgubię niż jakby przez
Tam.
Ja tam miałem fajnie, jak miałem kurwa połowę tych zdechłych potworów, kurwa, u mnie to jeszcze, wiesz, stała na nogach, kurwa.
bieganie samo tutaj. <laughs>
To, i wiesz, jak to kurwa przez ściny, jak to tam było przejście? Intensywnie sążne?
Tak, to, to mógł być problem, no.
Mm, and we're fucked. To jest his.
Ja zbieram sztabę na drugi panel jak coś.
Czy ja przyszedłem do miejsca, w którym jeszcze nas nie było? Magazynki, hełm, ten czołgisty. Nie wiem, czy my tu byliśmy, czy nie. Nie, to chyba nie byliśmy, bo nie...
Ty lubiłeś.
Wiesz co, poszedłem chyba jednym z przejść, które było wcześniej, do którego nie poszliśmy.
Mm.
Hmm.
Mm.
Boże!
Mm.
Dobra, znalazłem problem z A S Walem, który można ogarnąć, ale jest irytujący.
Czyli?
dwadzieścia naboi na magazynek.
Tak, to może być problem. Eee, znalazłem kolejnego.
Nice.
A S Wala?
Tak.
Panie.
Tylko żeby się tam nie zgubił.
Wypierdalaj stamtąd, Adam.
Wiesz co? Naprawdę bym chciał. Okej. Cofam się jeszcze bardziej do miejsca, w którym myślę, że byliśmy. Nie wiem, który z was mógłby mi pogwizdać ewentualnie.
Zaraz ci mogę gwiznąć.
O ile to coś da.
W zęby.
Tutaj słyszę kolejne potwory, to tutaj nie byliśmy. Tutaj też nie byliśmy. Czyli co? Czyli stąd przyszedłem. Tu jest mina. Tu są schody w dół.
Dziś Adamek gwizd?
Eee, tak, dobra, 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 okej. Jakoś tam przejdę.
Musisz pójść do świetlika, który był w przejściu, to na pewno.
Wiem, przez, przez świetlik przechodziłem. Właśnie to jest najciekawsze. O, o, dobra, jestem blisko. Witaj.
Wrócił. He is back.
I, i, i Arisen.
Here I am.